Witam Cię, kochana, serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Oddech Matki. Podróż do własnego ja. Dzisiaj chciałabym z Tobą odwiedzić Twoją nastoletnią siebie. Nastoletnią siebie, żebyś mogła zobaczyć, poczuć, powrócić do tego okresu, który był takim buntowniczym okresem. Był czasem, kiedy dużo rzeczy człowiek naprawdę chce zrobić, do wielu rzeczy już jest gotowy, a gdzieś czuje takie wewnętrzne blokady, gdzieś czuje blokady zewnętrzne, jak na przykład rodzice, nauczyciele, lub czuje się niezrozumiany, czuje, że za chwilę wybuchnie, mimo że ma ochotę skakać po prostu do nieba. I powiem Ci, że właśnie taką ostatnią podróż odbyłam. Mam nadzieję, że słuchałaś ostatniego odcinka, gdzie mogłaś spotkać się ze swoją wewnętrzną małą istotą, ze swoim dzieckiem, usłyszeć jej śmiech, usłyszeć, może zobaczyć, poczuć jej właśnie uśmiech. Ten taki słodki, kochany uśmieszek, którym ta mała istota nas obdarza i potrafi obdarzyć. Potrafi przytulić się z ogromną czułością, ogromną mocą, jak również potrafi tupnąć nogą, położyć się na podłodze i po prostu nie iść dalej. Tak samo jest z dziećmi, tak samo jest z naszymi wewnętrznymi aspektami, z którymi kocham, uwielbiam pracować, ponieważ pomagają nam przejść przez naszą przeszłość, pomagają nam zrozumieć tą przeszłość, pomagają nam po prostu zrozumieć bardziej siebie i dojść do tej głębi, o którą tak naprawdę chodzi. I dzisiaj, dlaczego jest to zaproszenie do spotkania ze swoją nastoletnią ja? Ostatnio do mnie przyszło, ostatnio leżałam właśnie w łóżku, zamknęłam oczy i spytałam się, czego ty tak naprawdę chcesz? I zobaczyłam ją siedzącą przy biurku, w stronę okna, zamyśloną. Zobaczyłam ją, jak siedzi przed jakimiś zeszytami, z ołówkiem w ręku, przygryza ten ołówek, ma bałagan na tym biurku. Jest taka zamyślona. Siedzi naprawdę zamyślona, wpatrzona w to okno i nawet nie zauważyła, że tu jestem. Nawet nie zauważyła, że tu przyszłam. I patrząc na nią, zobaczyłam po prostu siebie właśnie z czasów nastoletnich, kiedy byłam taka sama, zamyślona, kiedy potrzebowałam tego wsparcia, kiedy potrzebowałam tego, żeby ktoś koło mnie po prostu był, żeby mogła poczuć tą osobę koło siebie. Tak naprawdę byłam sama. Byłam w internacie, rodziców nie było przy mnie przez cały tydzień. Koleżanki zmieniały się w pokojach internackich jak rękawiczki. Tworzyły się grupki i jak znalazłam tą swoją bratnią duszę, to po prostu za chwilę gdzieś się wyprowadzała, gdzieś zmieniała miejsce pobytu i tak naprawdę czułam się właśnie wtedy bardzo samotna. Oj, cholernie samotna. Nie czułam nikogo, z kim mogłabym porozmawiać na takie tematy, które po prostu gdzieś we mnie siedzą, gdzieś we mnie bolą. I właśnie przypatrując się tej mojej nastoletniej w tym momencie, już dzisiaj mając o te parę lat więcej, tak, spojrzałam na nią całkowicie innymi oczami. Zobaczyłam, jak nawet w tym momencie moja córka potrzebuje tego, żeby ktoś był po prostu. Tu nie chodzi nawet o rozmowę, tu chodzi o bliskość, taką obecność, o w ten sposób bym powiedziała. I naszej nastoletniej, która czuje, że jest właśnie, tak jak na początku Ci powiedziałam, buntownicza, gdzie czuje, że naprawdę chciałaby już rzucić tym wszystkim, może rzucić szkołę, może pójść już swoją drogą, a jednak wiele rzeczy, spraw tych zewnętrznych i wewnętrznych nie pozwala jej na to, żeby pójść tędy, którędy ona chce tak naprawdę. Ponieważ są różne schematy, ponieważ są różne systemy i po prostu trzeba się do nich dopasować. A moja wewnętrzna nastolatka w ogóle nie chciała w tych systemach siedzieć, w ogóle nie chciała się dopasować, w ogóle to chciała po prostu właśnie, żeby ktoś koło niej był. I tak siedziałyśmy chyba ze 3 dni, albo i więcej. Napisałam do niej w międzyczasie list, bo poczułam, że to będzie chyba najlepsza w tym momencie metoda otwarcia jej na mnie, na to, że tutaj jestem, ponieważ jak do niej podchodziłam, to w sumie nie zwracała uwagi. Czułam się, ja jako <laughs> teraz, czułam się po prostu niezauważona. I po co Ci to mówię? Mówię Ci to po to, żebyś w tym momencie zamknęła oczy i po prostu poprosiła swoją nastolatkę do przyjścia do Ciebie. Tak, żebyś mogła ją zobaczyć, żebyś mogła ją poczuć, żebyś mogła poczuć jej różne emocje, które w niej siedzą. Bo wiesz, nie każdy będzie taką nastolatką jak ja, tak samo nie każda z nas będzie nastolatką uśmiechniętą i spełniającą siebie, tak?
Więc po prostu zaproś swoją nastolatkę do swojego życia. Tak samo zapraszamy nasze dziecko, wewnętrzne dziecko, które daje nam radość, które daje nam możliwość zabawy, możliwość poznawania świata, tą ciekawość. A nastolatkę zapraszamy po to, żeby poczuć inne emocje. Przychodzi do mnie skrępowanie na przykład. Przychodzi do mnie pierwsze miłości, pierwsze takie oceny już z zewnątrz ludzi, tak? Jakie my powinnyśmy być jako nastolatki, jak się powinniśmy uczyć, jak się powinniśmy zachowywać, kim mamy być. Często przychodzą rodzice i właśnie mówią, idź tu na studia, idź tam na studia. Często przychodzą nauczyciele i mówią, może nie konkretnie do osoby. Ja miałam nauczyciela od polskiego, który mówił, że my się do niczego nie nadajemy i żaden z nas matury nie zda z polskiego, ponieważ nie umiemy pisać. I naprawdę to potrafi zablokować takie nastoletnie, dorastające, dopiero co dorastające, powiem, dokształcające się istoty do takiego momentu, które naprawdę zaczną w to wierzyć. Zaczną wierzyć właśnie w to, że nie mogą, nie potrafią, są samotne, są niezrozumiałe te dzieci, ci nastolatkowie, mogę powiedzieć, a są niezrozumiani, ponieważ są już na wpół w dorosłości, na wpół jeszcze w dzieciństwie. Patrząc na moją córkę, po prostu to widzę, gdzie ta twarz jest jeszcze taka dziecinna, jeszcze te zachowania są takie dziecięce, a już tutaj postura ciała mówi, już nie jestem dzieckiem. I u mnie było to samo, natomiast nikt chyba nie widział tego, że te 15, 16, 17-latki potrzebują właśnie jeszcze opieki dorosłego, tego zrozumienia, przytulenia. Powiem Ci, że 3 dni, jak sobie posiedziałam z tą moją nastolatką, po prostu milcząc, mówiąc do niej tylko jestem tutaj dla Ciebie, jestem tutaj po to, żebyś mogła się przytulić, mogła mi powiedzieć, co chcesz, mogła mi pokazać, co narysowałaś, bo widziałam, że rysujesz. Byłam cierpliwa. Bo jak na mamę przystało, byłam cierpliwa. I nagle w którymś momencie poczułam, nawet nie będąc w medytacji żadnej, nawet nie będąc w żadnym takim stanie skupienia, poczułam, jak ta nastolatka odwraca się, zobaczyłam jej oczy pełne łez i po prostu się przytuliła i wybuchła płaczem. Tak po prostu.
Tak po prostu zaufała temu, że jestem, temu, że wytrwałam przy niej, mimo że się nie odzywała. Kochana, proszę Cię o to samo, żebyś teraz, właśnie, <laughs> już Ci to mówiłam, zamknęła oczy. <laughs> Żebyś teraz zamknęła oczy. Powiem Ci, że ja czuję cały czas te emocje tej mojej nastolatki. Czuję je, jak one we mnie po prostu nabierają innego znaczenia. To, co wtedy było bardzo ciężkie do przejścia, bardzo ciężkie do zrozumienia, teraz nadaje temu inny sens, inny wymiar. Może też dlatego, że to przeszłam, tak? Że już wiem, co to znaczy cierpieć z danego powodu, co to znaczy właśnie ból, że zostałam sama, zostałam odrzucona, co to znaczy ocena przez inne osoby, przez nauczycieli i brak takiego wsparcia przez właśnie inne osoby, tak? I mój brak mówienia o tym, że tego wsparcia potrzebuję. Więc cóż, kochana, zamknij sobie oczy i zobacz tą swoją nastolatkę. Zobacz ją, gdzie ona jest, gdzie ona się znajduje, co robi, jaki ma humor, jakie ma emocje w sobie. Pooddychaj spokojnie. Uwolnij swój umysł od tego, że musisz ją zobaczyć tu i teraz. Po prostu zaproś ją do siebie. Moja nastolatka przyszła niespodziewanie i niespodziewanie po prostu ze mną jest. Jestem do tego nieprzyzwyczajona w ogóle. I powiem Ci, że moje włosy nawet układają się inaczej niż zwykle. Mój przedziałek jest po drugiej <laughs> stronie. Czuję się, jakbym naprawdę była inną osobą w tym momencie. Po spotkaniu, które miało miejsce, nie wiem kiedy ono miało miejsce, w sobotę, w niedzielę, nie mam pojęcia. Dla mnie to było tak dawno, a jednak było to przed chwilą. I właśnie to jest tutaj najważniejsze, wiesz, żeby nie nastawiać się, że zobaczę ją, poczuję ją, że ona się do mnie odezwie na pewno. Jest to delikatny aspekt. Mogę powiedzieć delikatniejszy od dziecka, bo już więcej rozumie, już więcej przeszło, już jest bardziej świadome, już, tak jak już powtarzałam parę razy, chce być dorosłą, a jednak gdzieś ta dorosłość jeszcze tutaj nie pasuje. Jeszcze chce być wysłuchana, jeszcze chce być przytulona, utulona po prostu jak dziecko. I jest to delikatny aspekt, bo już wchodzi w tą kobiecość, już nie jest małą dziewczynką, już wchodzi w tą kobiecość, a jednak gdzieś z tyłu tęskni za tym takim dziewczęcym sposobem wyrażania się, tak? Bycia po prostu.
Więc aspekt nastoletni, nastolatki, nastolatka jest takim delikatnym aspektem, gdzie trzeba, my jako dorosłe już teraz, powinnyśmy dać właśnie zrozumienie temu aspektowi. Takie ciepło, że jestem tutaj. Z każdym twoim problemem możesz do mnie przyjść, możesz mi powiedzieć, możesz mi pokazać. Wiesz, to jest rozmowa nawet inna niż ze swoim dzieckiem, ponieważ jest to rozmowa z samą sobą. Jest to stanięcie w prawdzie ze samą sobą. Z samą sobą. I cóż jeszcze mogę powiedzieć na ten temat? Zaproś ją. <laughs> Po prostu ją zaproś. Moja nastolatka wpatruje się w tym momencie we mnie takimi mokrymi oczami. Nie płacze, natomiast ma te oczy takie wilgotne, jakby właśnie skończyła płakać. Ale nic nie mówi. Wpatruje się, chociaż już powiedziałam jej, że mnie przeprasza za to, co zrobiła, za to, co robiła, za różne kłamstwa, które były, za różne oszustwa, które były, za to, że oszukiwała nawet samą siebie, mówiąc właśnie, że wszystko jest w porządku, a tak naprawdę potrzebowała mega wsparcia. I powiem Ci, że to nie jest łatwe, a jakże uwalniające jest to, że sobie pozwalasz na właśnie takie momenty rozmowy z samą sobą, ze swoimi aspektami, że dajesz sobie przestrzeń na to, żeby być ze sobą w prawdzie, w swojej prawdzie, ponieważ nikt nie musi wiedzieć, tak, o czym ty rozmawiasz, jak ty mówisz. Możesz narysować jej obrazek, z nią obrazek, możesz właśnie napisać list, możesz wszystko wygadać do niej, wyobrażając sobie, że stoi po prostu przed tobą. Możesz przytulać i wyobrażać sobie, jakby to było naprawdę twoje dziecko. <laughs> Tak jak ja mam to przełożenie na moją córkę, gdzie widzę, jak ona się zachowuje, widzę, jakie ona ma te takie skoki dojrzałości i dziecinności jeszcze. I nawet ta twarz jest jeszcze taka dziecinna, a już widać w niej, kurczę, dorosłość. I wiem, że to nie jest łatwy okres. Hormony buzują, wszystko buzuje, chcemy się podobać. My jako kobiety chcemy być właśnie kobiece i kształty i wszystko po kolei, tak? I nagle dostajemy kosza, dostajemy różne krytyki, chłopcy się podśmiewają, więc nie jest to łatwy okres. Dlatego tak bardzo Tobie jest potrzebne Twoje wsparcie. Ponieważ bądź silna dla siebie.
Tyle Ci powiem. Po prostu bądź silna dla siebie w tym momencie. W tym momencie wyobraź sobie, że Ty możesz być swoim wsparciem, możesz być <laughs> swoim psychologiem. To się zaśmiałam, ponieważ często jak mówię, że idę na wizytę do psychologa, to po prostu rozmawiam ze swoim wewnętrznym psychologiem. Tak, rozmawiam z każdym aspektem, który do mnie w danym momencie przyjdzie. Staram się po prostu rozmawiać, staram się zauważyć go, nie odtrącać, nie mówić, że ciebie tu nie ma i ja taka nie jestem. Mamy w sobie wiele aspektów i takie wewnętrzne rozmowy prowadzą do tego, kochana, że ufasz sobie, dużo bardziej sobie ufasz, dużo bardziej wiesz, jaka jesteś. Naprawdę zauważasz swoje granice, potrafisz pokazać te swoje granice na zewnątrz, na przykład mężowi, dzieciom, szefowi, koleżankom i stajesz się taka wolniejsza, lżejsza, luźniejsza, bardziej zrelaksowana, ponieważ ufasz sobie po prostu. Zauważasz te aspekty w sobie, nawet tych niechcianych aspektów, że taka jesteś. Zaczynasz te cząstki układać jak puzzle. Zaczynasz mówić, okej, tak jak moja nastolatka powiedziała, oszukiwałam. Myślę, jesteś oszustką. No jestem oszustką, okej. Ale nie chcę tej oszustki wyrzucić. Przyjmuję ją, po prostu przyjmuję ją. Byłaś oszustką, przyznałam się do tego, zrobiłam nagle <sighs> jest mi dużo lżej, bo w końcu to powiedziałam na głos. W końcu to przyjęłam. I to jest część mnie. Częścią ciebie może być właśnie kłamstwo, kradzież, różne inne rzeczy, które są takie, to jest negatywne, tego lepiej nie mówić, prawda? Natomiast to jest ważne, żeby nie zakopywać tego pod dywan. Zobaczyć te ciemne strony <laughs> swojej nastolatki wewnętrznej i po prostu je przyjąć do siebie. Powiedzieć, widzę was, jesteście częścią mnie, ja jestem częścią was. Przyjmuję was do siebie jako część mnie. Natomiast już wy nie czerpiecie ze mnie tej energii. Już ta oszustka nie czerpie ze mnie energii. Już wiem, że nie muszę oszukiwać siebie. Nie muszę mówić, że jest wszystko okej, jak we mnie się gotuje i mam ochotę wybuchnąć, tylko powiem po prostu prawdę, bo potrafię ze sobą stanąć w prawdzie i mam do siebie takie zaufanie, że po prostu mogę to zrobić. Dlatego tak ważna jest rozmowa ze swoimi aspektami, zabawa ze swoim wewnętrznym dzieckiem, utulenie go, przytulenie, jak również właśnie ze swoją wewnętrzną nastolatką, żeby ona poczuła Poczuła się zauważona. To jest po pierwsze, widzę Cię, jesteś tutaj i nie zawsze jesteś ciężkim dzieckiem, <laughs> tak? To nie jest to, że Ty jesteś ciężkim, trudnym dzieckiem, że ten okres nastoletni jest taki naprawdę trudny. Jest inny. Czy z małym dzieckiem, niemowlakiem jest tak naprawdę łatwo? Dziecko jest po prostu lżejsze, tak? Możesz go wziąć, przytulić, bo jeszcze nie potrafi uwolnić się z Twoich rąk. Nastolatka już potrafi. Już potrafi powiedzieć nie. Moja nastolatka nie lubi się przytulać, więc czasami na siłę ją przytulam. Jednak staram się uszanować to, że po prostu nie lubi tego. Wspieram ją tym, że jestem. Jestem tutaj. Widzę Cię, słyszę Cię, możesz do mnie przyjść i porozmawiać. Jestem tu. I to samo zrobiłam ze swoją wewnętrzną nastolatką. Jestem tu. Widzę Cię, czuję Cię. Widzę Twoją rozpacz, czuję Twój ból. Widzę, jak tłumisz i tłamsisz w sobie te emocje, które chcą wyjść na zewnątrz. Jestem tutaj, żeby to przyjąć. Już jestem gotowa. To były bardzo ważne słowa. Już jestem gotowa, żeby Cię przyjąć, żeby Cię zrozumieć, usłyszeć, żeby Cię poczuć. To jest... Ach, nawet teraz mam łzy w oczach. To jest coś po prostu pięknego. Móc zobaczyć swój własny wewnętrzny aspekt, który otwiera się przed Tobą, który zaufał Ci, tak? Który po prostu nagle również staje się lżejszy. Te doświadczenia, jej doświadczenia już nie są takie ogromne, już nie są tylko jej, to są również Twoje doświadczenia. Już Ty możesz inaczej na nie spojrzeć, możesz je wytłumaczyć, możesz wysłuchać właśnie, możesz to przerobić, tak, po swojemu, metodami, którymi znasz. I powiem Ci, że jest dużo, dużo lżej, jak również jest to zauważalne w takim życiu codziennym, ponieważ są takie sytuacje, które działają jak lustro, tak? I mimo że próbujemy właśnie uciec od nich, próbujemy od nich jakoś odejść, to one do nas powracają. Powracają do nas słowa, powracają do nas różne wydarzenia, powraca po prostu wspomnienie, człowiek, słowo, gest, tak? Które przypominają nam o czymś, I my cały czas od tego uciekamy, bo boimy się tam wejść, boimy się zajrzeć. Więc kochana, jeżeli boisz się zajrzeć, a czujesz, wiesz, widzisz, że powracają różne historie, to po prostu napisz do mnie, skontaktuj się ze mną i wrócimy do tego momentu razem. Poprowadzę Cię tak, żebyś znalazła odpowiednią ścieżkę do rozmowy ze swoim aspektem, do uzdrowienia, do przytulenia samej siebie i do większego zrozumienia samej siebie, kochana. Jestem tutaj po to, żeby Ciebie wspierać, żeby Ciebie wesprzeć w tej podróży do poznania siebie, do automiłości, do samomiłości, do tego, żeby tą miłość okazać sobie. A ta miłość pokazana sobie to są właśnie nasze aspekty, z którymi mamy kontakt, z którymi potrafimy rozmawiać, aspekty, które się na nas otwierają. Są to aspekty, które chcą po prostu przyjęcia, a nie ucieczki przed nimi albo odrzucenia, bo są złe i niedobre, niegrzeczne, są negatywne. <laughs> Każdy aspekt jest potrzebny i my też jesteśmy dualne jak świat, jak ziemia, tak? Dlatego dzisiaj miało być krótko. Miało być krótko, natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo ważny temat i pewnie będę do niego wracała. Napisałam list. W liście ja, jako już dorosła, zrozumiałam wiele rzeczy, jak dużo ta nastolatka mnie nauczyła, jak wiele ja mogę czerpać od niej wiedzy i jak dużo wsparcia ona może czerpać ode mnie. I to jest najważniejsze, że zrozumiałam również, że to wsparcie, którego ja potrzebowałam od innych osób, mogę dać sobie sama. A to dzięki pytaniu jednej z moich koleżanek właśnie, że mam być silna i dla kogo mam być silna, że ja tą siłę chcę pokazać i przyszła od razu odpowiedź, mam być silna dla siebie. Więc tego, kochana, Ci życzę. Z taką intencją nagrywam ten odcinek, żebyś była silna dla siebie po prostu. Żebyś nie musiała udowadniać komuś tej siły, tej swojej mocy, żebyś nie musiała udowadniać, jaka to jesteś zdolna, jaka to jesteś piękna, tylko po prostu miała tą siłę i czerpała tą siłę z siebie i dla siebie. Po prostu to jest najważniejsze. Być blisko, być blisko siebie, być blisko dla siebie. I cóż, z tym Cię zostawiam, a Ty daj znać, jak Ci poszło pierwsze spotkanie, przywołanie może, bo to już nie spotkanie, to przywołanie swojej nastolatki. Czy przyszła do Ciebie, czy się odezwała, czy w ogóle chciała cokolwiek z Tobą pogadać. A ja czuję, że w najbliższym czasie, jak już się trochę w moim domu uspokoi, popłynie medytacja właśnie spotkania z nastolatką. Nie wiem, jak to ugryźć, bo <laughs> dla mnie to jest takie nowe. <laughs> Jeszcze dla mnie jest to takie nowe, takie świeże. Powracają te emocje, powracają różne wydarzenia z przeszłości i Integrują się. Integrują się, a ja sobie z nimi radzę już na poziomie dorosłej Eweliny, żeby mogło to przejść po prostu lżej. Inaczej, żebym to mogła zrozumieć i zintegrować w sobie to, co się wydarzało, to, co się działo. Więc kochana, zapraszam Cię do zamknięcia oczu, do zawołania, przywołania swojej nastolatki, do zadania jej pytań, jak się czujesz, czego Ci potrzeba, co mogę dla Ciebie zrobić teraz. I poprzyglądania się, poobserwowania, posłuchania odpowiedzi, bez oceny. Bez oceny nie oceniamy tutaj. Nie oceniamy w ogóle w żadnej rozmowie, ok? I po prostu bycia przy niej. Po prostu bycia przy niej w takich, nawet ze słowami, jestem tutaj. Jak będziesz mnie potrzebowała, jestem tutaj. Jestem tutaj dla Ciebie. Jestem tu blisko przy Tobie. <laughs> Jakie to jest wspaniałe. <laughs> Nawet na samą myśl tych spotkań uśmiecham się pod nosem i jest to naprawdę wspaniałe doświadczenie, więc kochana, do dzieła. A jeżeli potrzebujesz wsparcia, no to również do dzieła. Nie szukaj go daleko. Jestem tutaj dla Ciebie, jestem tutaj po drugiej stronie i zawsze możemy się spotkać i porozmawiać, przepracować, przytulać, powytulać, powysłuchiwać różne aspekty, które w Tobie siedzą. Tak, żebyś mogła poznać bliżej siebie, poznać lepiej siebie, być bliżej siebie, a tym samym stworzyć związek, taką relację, o jakiej marzysz. Trzymaj się cieplutko, kochana. Życzę Ci cudownego dnia, cudownego tygodnia. Jejku, cudownego dnia wiosny, bo przecież za chwilę mamy wiosnę. Wszystko się rodzi, wszystko tutaj odradza się na nowo. <laughs> Tak mogę powiedzieć. Słów mi zabrakło po prostu. <laughs> Więc cudownego dnia wiosny. Trzymaj się cieplutko i do usłyszenia.